Mercedes, skrzynia dziewięć G Tronic. Jesteśmy już po serwisie olejowym. Czekamy, aż auto nam rozgrzeje się do temperatury roboczej, a konkretnie olej w skrzyni biegów. My robimy to przy czterdziestu pięciu stopniach, bo mniej więcej jest taka temperatura dedykowana od czterdziestu do pięćdziesięciu stopni. Olej A T F. Czekamy, aż nam się skrzynia nagrzeje. Robiliśmy komplet tej skrzyni oczywiście z miskofiltrem, jak i również olej w przednim dyfrze, w tylnej części, czyli w przekazaniu napędu, transbox, no i oczywiście w tylnym mechanizmie dyferencjału. Olej co sześćdziesiąt tysięcy standardowo, jak w każdym pojeździe, do wymiany. No i co? Czekamy sobie, aż osiągnie nam temperaturę. Za chwilę przejdę, pokażę Wam starą miskę, bo tutaj mamy trzy pozycje. Nie jest to standardowo tak jak w większości na przykład osiem H P, że odkręcamy, e, z boku koreczek i nam się zlewa. Tutaj mamy trzy pozycje korka do ustawienia i to jest bardzo ważne, żeby nie pomylić się, żeby za dużo nie przekręcić, bo wtedy będzie za mała ilość oleju w skrzyni. Tutaj jest miska, dwa filtry są troszeczkę inaczej niż w osiem H P. Oczywiście zawsze wlewamy trochę oleju przed założeniem tego wszystkiego, żeby były napełnione, żeby nie było suchego startu. I tak jak widzicie, mamy tutaj trzy pozycje. Pierwsza pozycja, która jest w ten sposób, jest to maksymalna pozycja do spuszczenia oleju. Tutaj się zlewa prawie cały olej ze skrzyni. Druga pozycja to jest właśnie ta pozycja, służy do sprawdzania poziomu oleju, kiedy skrzynia się nagrzeje. Trzecia pozycja to jest ta, wlewamy bardzo dużą ilość oleju, <laughs> prawie dwukrotną niż tutaj możemy zalać. Zalewamy sobie do pełna taką skrzynię, przekręcamy na poziom drugi, czyli odkręcamy korek w lewo raz od tej pozycji i wtedy możemy sprawdzać poziom oleju. Także nie pomylcie się, nie odkręćcie dwa razy, bo zlejecie do tego poziomu i skrzynia będzie miała za małą ilość oleju. Standardowo usługę można u nas wykonać oczywiście na miejscu. Przychodzicie, siadacie wygodnie, na przykład w tym miejscu u nas w poczekalni, albo idziecie na spacer w naszej pięknej okolicy, a my zajmujemy się waszą skrzynią. Pozdrawiam, cześć.